Kujon w piątek. W piątek, czyli najgorszy dzień tygodnia, bo kończy się szkoła. Każdy łobuz w piątek. Jest piątek, czekałem na niego cały tydzień. W ogóle jest weekend, szkoła powinna być otwarta cały czas, do nauki. Że jest coś takiego jak weekend, bo ile można chodzić do tej dziadowskiej szkoły? Żeby nie mar- marnować swojego czasu, dziś odrobię wszystkie lekcje na poniedziałek. Które mi zadanie przepiszę od ziomka w poniedziałek przed lekcją. I niedzielę pójdę na dodatkowe lekcje, żeby być coraz mądrzejszym. W niedzielę zrobię jakieś pożyteczne rzeczy. Będę cały czas grał w G T A. Czytam jeszcze całą lekturę, żeby pani od polskiego była ze mnie dumna. Gdzieś tam ognisko zorganizuję, żeby spalić wszystkie badziewne lektury. Będę kładł o dwudziestej pierwszej, żeby dobrze się zregenerować. W ogóle nie będę. W nocy będę grał na Nintendo.